W tych czasach, kiedy może być niektórym trudno zauważyć coś dobrego, podkreślam właśnie to, co jest istotne. Jak każdy pewnie przeszłam przez swoje starcia wewnętrzne, szczególnie właśnie wtedy, kiedy byłam chora. Już wiemy doskonale, czym jest ten wirus, że jest to syntetyczna substancja prosto od królewskiej kobry i jeszcze jednej żmii, nazwy nie pamiętam, ale nie omieszkam Wam udostępnić pod tym nagraniem linku, który przynosi do mnie wiedzę i przyniósł do mnie wiedzę taką, która poukładała mi już wszystko. Tą substancję można wprowadzić wszędzie, dlatego też już nie jest to czas na to, żeby uciekać od informacji. Jeżeli jesteś silniejszy, masz taki silniejszy dzień, to poznaj wroga wtedy i to da ci możliwość tego, żebyś wiedział, jak reagować. Jeżeli tą substancję można wprowadzić wszędzie, to jest to doskonały, doskonały moment na to, żeby osoby, które pozostały z boskim D N A i jednoczyły się w sile. Mnóstwo osób sami kosmetyki produkują, jedzenie, szyją z naturalnych materiałów ubiór. To jest doskonały moment na to, żebyśmy się zrzeszali i nie korzystali z tego, co proponuje nam Matrix i jego szatańskie zagrywki. Po prostu, skoro chcą nas wykluczyć, to wykluczmy się sami, jednocząc się w tym, co możemy zrobić sami. Pamiętacie dawne czasy? Pani przyszła z mleczkiem, druga dostała chlebek. Oczywiście, że teraz jest to mniej możliwe, ale mamy internet i on może też nam służyć. Może jest osoba, która właśnie teraz chciałaby coś dobrego zrobić, chciałaby się zająć, ma na to przestrzeń. Niech to będzie ta osoba natchniona, która zrzeszy takich właśnie rzemieślników, osoby, które dbają o to, co wkładają do ust, tym, co, czym się smarują i co na siebie zakładają. Na jakiejś platformie, żebyśmy my wymieniali się tym, co i co jest tworzone z miłością, co jest zebrane z miłością, co jest produkowane z miłością, co jest, co powstaje w takiej energii i co ma taki skład boski, który wspiera to nasze boskie D N A. Dzięki temu będziemy mieć większą sposobność i tę naturalną samoobronę, ponieważ nie każdy wychodzi do natury, która, jak wiecie, akurat w moim przypadku jest tą energią, która Dosłownie daje mi namacalne dowody na to, że kiedy jestem tutaj tak długo, to czuję, jakby moje boskie D N A było tą sekwencją torusa. A jest to coś, co sprawia, że mamy ten naturalny płaszcz ochronny i jest to coś, co sprawia, że jesteśmy w energii boskości. Więc choćby tamta strona stawała na rzęsach, a robi to od bardzo, bardzo wielu lat, to nadal jej się to nie udaje. Jest to sposób doskonały na to, żeby dotykać tego, co w nas najcenniejsze. Ale wiemy też, że życie składa się nie tylko z tego, żeby być w tej naturze, że mamy odpowiedzialność za inne istoty, musimy iść do pracy, tak wiele osób. Róbmy wszystko, by otaczać się tym, co prawdziwe, naturalne, dobre dla nas, dla naszych ciał. Pod tym moim vlogiem wkleję link do naprawdę bardzo ciekawego materiału. Myślę, że to też jest taki dobry moment, żeby te ciekawe materiały pozbierać w jedną całość i myślę, że Grzesiu bardzo się ucieszy, jak go oddeleguję do tego, jak będziecie, kochani, zostawiać swoje adresy mailowe w komentarzach albo po prostu indywidualnie napiszecie do nas S M S ze swoim adresem mailowym, to myślę, że Grzesiu, który ma na to przestrzeń, będzie się bardzo cieszył, że może się w to zaangażować i wysłać Wam to, co do nas dotarło. Jak widzicie, uśmiech z twarzy nie zniknął, ponieważ jest rozwiązanie. Ono jest w nas. Sama przechodziłam, jak wiadomo, skoro pochodzi to od tego, co wężowate, to miało na celu zawładnięcie moim D N A. Walka była. Pamiętam okres pełnego gniewu, złości, niepodobnego wręcz do mnie. Wygrałam i w takim świetle dzielę się dzisiaj z wami tym, że można, można uratować swoją duszę. Jesteśmy bardzo, bardzo silnymi i mądrymi istotami. I tak jak nie odtworzysz drzewa, o które się opieram, Nie stworzysz go syntetycznie. Tak samo nas nie da się zduplikować. Można stworzyć jakieś inne twory, ale my tutaj jesteśmy. I tak jak Gaja teraz się podrywa, znam to, łączy ze mną. Tak nam należy się tutaj to, co Stwórca nam dał. I mamy prawo bez walki wygrać.